Martyna Gardocka, zapraszam na Flesz Tygodnia. W poniedziałek w Zespole Szkół nr 3 odbyła się debata społeczna dotycząca zagrożeń. Spotkanie poprowadził komendant wyszkowskiej policji, inspektor Michał Toporkiewicz. Debata rozpoczęła się od przedstawienia stanu bezpieczeństwa na terenie powiatu oraz efektów pracy wyszkowskich policjantów. Jednym z celów spotkania było też zapoznanie mieszkańców z stworzonymi na Mazowszu mapami zagrożeń bezpieczeństwa. Dane zawarte na mapie uwzględniać będą ogólne i lokalne zagrożenia wynikające z różnych uwarunkowań. 23 lutego w Zespole Szkół nr 1 odbył się 11. konkurs kulinarny pod tytułem Mazowieckie Smaki – Wołowina na polskim stole. Uczestnicy konkursu mieli za zadanie przyrządzić danie z rozbibefu wołowego i soczewicy. Uczniowie reprezentowali szkoły ponadgimnazjalne w Czyżewie, Makowie Mazowieckim, Siedlcach, Gorączkowie, Łomży, Ostrołęce, Chrobrzu i Wyszkowie. Pierwsze miejsce za potrawę wirtuozyjne steki wołowe w duecie z zmysłową soczewicą i sosem fistaszkowym zajął zespół z Łomży. Wyszkowski duet Kinga Kowalska i Iwona Wołyniec za roladki wołowe pod kozim futrem podane na postumencie z warzyw i soczewicy w towarzystwie ziemniaków confit i buraczanego sosu zajął trzecie miejsce. Drużyny, które stanęły na podium, pojadą do Brukseli, gdzie z pewnością odkryją wiele kulinarnych ciekawostek. W niedzielę 28 lutego na terenie naszego miasta odbył się Bieg Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Uroczystość zorganizowana przy pomniku Żołnierzy Wyklętych zgromadziła wielu mieszkańców naszego miasta. Do biegu przyłączyli się nie tylko zapaleni biegacze, ale również samorządowcy z burmistrzem Wyszkowa Grzegorzem Nowosielskim oraz zastępcą starosty powiatu wyszkowskiego Adamem Mrozem na czele. Pierwsze miejsca w poszczególnych kategoriach zajęli Gabriela Grzyb, Bartosz Baliński, Izabela Gudaniec oraz Paweł Niedźwiedź. Tego dnia odbył się również maraton rowerowy w Długosiodle. Była to kolejna impreza zimowego cyklu rowerowy pod nazwą Nordak MTB Zimą. Zawody rowerowe organizowane od 2 lat w Długosiodle przynoszą już pierwsze efekty popularyzacji sportu w gminie. Trasy były suche i przejezdne. Maraton przebiegał więc w bardzo szybkim tempie, co z pewnością wpłynęło na atrakcyjność zawodów. Nordak MTB Zimą został podzielony na 3 dystanse: hobby, fit i mega. Szczegółowe wyniki zawodów zamieszczone są na naszej stronie. W sobotni wieczór w Wyszkowskim Ośrodku Kultury Hutnik odbył się koncert Corteza. Cortez, czyli Łukasz Federkiewicz, to muzyk pochodzący z Iwonicza. Jego talent przejawia się w wielu umiejętnościach, jakie posiada. Jest bowiem wokalistą, gitarzystą, pianistą, puzonistą oraz kompozytorem. Muzyk umieścił nasze miasto w swoim terminarzu koncertów nie bez przyczyny. Jak okazało się w sobotę, wyszkowianie słuchają, znają i podziwiają artystę. Więcej informacji na temat poszczególnych wydarzeń znajdziecie na naszej stronie www.tubawyszkowa.pl. Dziękuję i do zobaczenia.